Przypomniałem sobie samemu ciepło twoich ust, kolor włosów nocą, zapomniana królowo zabawy wiejskiej. Kiedy poprzez dźwięki muzyki słychać głosy pijanych i ujadanie psów, czasem rechot żab. Ale byłem tak niedojrzały, jak orzech w łupinie, zielony, pełen niewypowiedzianych myśli, ich słów, taki brak odwagi, aby spojrzeć zuchwale w twoje oczy, w myślach tylko mówiąc, miłość tworzą ciała. Dzisiaj usłyszałem tamten śpiew i ujadanie psów. Poprzez czas idące wołanie, moja miłość, królowa wiejskiego balu. Kiedy łzy do oczu napływają, wiem, nadchodzi pora deszczowa, czas, co przeminął. Gdzie? Wtedy myślę, moja Beatrycze, że tak jak we śnie jest za późno, aby zbudzić się w chwili, kiedy się śni. I aby dogonić sen, trzeba biegnąc w miejscu albo wracać w czasie, przypominać podobieństwa rzeczy.